Dobry wieczór Państwu. Z ramienia profesora Cezarego Saneckiego, jego magnificencji Akademii Muzycznej imienia Grażyny i Kiejstuta Bacewiczów w Łodzi chciałabym Państwa bardzo serdecznie przywitać właśnie w Łodzi. Jesteśmy w Filharmonii Łódzkiej imienia Artura Rubinsteina i z tego miejsca ogromne ukłony chciałabym skierować do dyrektora naczelnego pana Tomasza Bębna za to, że jest partnerem drugiego Polskiego Kongresu Fletowego, determinanty warsztatu flecisty, nauka i sztuka. Organizatorem kongresu oczywiście jest nasza uczelnia, Akademia Muzyczna w Łodzi oraz Fundacja Muzyka do Potęgi. W dniach czwartego do siódmego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku organizowany jest drugi Polski Kongres Fletowy. Tym samym Akademia Muzyczna imienia Grażyny i Kiejstuta Bacewiczów w Łodzi stanie się przez czas trwania tego niezwykłego wydarzenia stolicą polskiego środowiska fletowego. Udział w nim potwierdzili bowiem najwybitniejsi polscy i zagraniczni mistrzowie gry na tym instrumencie, a chęć udziału zadeklarowało, proszę Państwa, ponad pięciuset uczestników, co wydaje się potwierdzić ogromną potrzebę organizacji tego rodzaju przedsięwzięcia i jednocześnie wysoką rangę kongresu dla polskiego świata muzycznego. W tym miejscu pragnę przeprosić wszystkich tych uczestników, którym z powodu oczywistych ograniczeń organizacyjnych zmuszeni byliśmy odmówić udziału w tym wydarzeniu, mając jednocześnie nadzieję, że kolejne edycje taką sposobność umożliwią. Bardzo bogaty program kongresu, na który składają się koncerty, lekcje mistrzowskie, wykłady z dyskusjami panelowymi, referaty, służą przede wszystkim tym, dla których rozwijanie umiejętności gry na flecie i jego licznych odmian, fletu poprzecznego, fletu piccolo, fletu altowego, fletu basowego, fletu kontrabasowego oraz propagowanie najnowszej literatury fletowej jest bliskie sercu i realizowanej pasji.
Nie mniej ważnym celem jest też wymiana doświadczeń między akademickimi ośrodkami na płaszczyznach dydaktycznej, artystycznej i naukowej, a także popularyzowanie piękna muzyki fletowej wśród melomanów i wszystkich zainteresowanych. Chciałabym w tym miejscu bardzo serdecznie przywitać szanowną panią profesor Barbarę Świątek-Żelazny, doktora honoris causa Akademii Muzycznej w Krakowie. Witam bardzo serdecznie profesora Antoniego Wierzbińskiego. Witam bardzo serdecznie Anę Randi Heigejorden. Witam bardzo serdecznie Iwicę Gabrisowa. Wydaje mi się, że Jorn Schau, profesor Jorn Schau chyba jest na, na zewnątrz, czy Lars. W każdym razie profesorzy przyjechali, od dzisiaj zwiedzają Łódź, odpoczywają, już ciężko pracują. Tegoroczna edycja Polskiego Kongresu Fletowego, jego program i ogromne zainteresowanie, z jakim się spotyka, pozwalają żywić nadzieję, że kalendarz najważniejszych wydarzeń muzycznych w Polsce ugruntowuje tę inicjatywę jako ważne dla kultury, nauki i muzycznej edukacji. Dlatego bardzo serdecznie zapraszam wszystkich zainteresowanych do uczestnictwa w tym wielowymiarowym przedsięwzięciu. Proszę mi wybaczyć, mam ogromny stres, ale widzę tu również na scenie panią profesor Sibel Kumru-Pensel. Przywitajmy ją. Jeżeli kogoś nie przedstawiłam, bardzo serdecznie przepraszam. Zatem y, poproszę panią Kingę Ścieżko o poprowadzenie koncertu. Dziękuję bardzo.